Najwięcej oczywiście poświęcam uwagi porucznikowi Tadeuszowi Narkiewiczowi. Ja z tą postacią zetknąłem się po raz pierwszy, proszę Państwa, jakieś ćwierć wieku temu. To było pierwszy raz o nim usłyszałem w jakichś luźnych opowieściach. W luźnych opowieściach kombatantów, prawdziwych kombatantów, których miałem okazję poznać, ponieważ przez okres 50 lat do roku 89 w szeregach jedynej słusznej organizacji kombatanckiej w Polsce Ludowej o nazwie ZBOWiD były całe zastępy łże kombatantów z Urzędu Bezpieczeństwa, Milicji Obywatelskiej, Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego ORMO, Informacji Wojskowej, których jedyną zasługą był wpis, że oni utrwalali władzę ludową w latach tam 45, 7 albo 8, albo walczyli z reakcyjnym podziemiem. A miałem okazję się zetknąć z owymi prawdziwymi kombatantami po roku 90, gdyż tak się złożyło w moim życiu, że w roku 92, będąc na studiach, pierwszych, które ukończyłem, będąc na trzecim roku, zatrudniłem się w Urzędzie do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Był nowo utworzony urząd. I ja tam miałem okazję poznać bardzo wielu, tak jak mówię, prawdziwych weteranów. I ludzi, którzy po raz pierwszy, będąc już w podeszłym wieku, niektórzy z nich te uprawnienia to dostawali dosłownie na koniec życia, którzy często przyjeżdżali z jakimiś delegacjami z terenu, między innymi z Białostocczyzny, z innych części Polski. Wielu z tych ludzi było w Armii Krajowej czy w Narodowych Siłach Zbrojnych w okresie okupacji niemieckiej w różnych częściach. Później byli w WiN-ie czy byli w Narodowym Zjednoczeniu Wojskowym. Bardzo wielu z nich przeszło przez więzienia. Niektórzy mieli ślady po przejściach w śledztwach do lat 90., do końca życia. Mieli na przykład zdeformowane dłonie, bo uczono ich pisać po chińsku. Uczyli ich. Wiecie, co to Państwo było? Wkładali ołówki ubowcy. Tak, między palce i ściskali. Ci ludzie później mieli problem z utrzymaniem łyżki.